Siemano. Nowa giereczka, wszyscy nagrywają, w sensie wszyscy ci youtuberzy, których ja tam mam czelność obserwować. Tego stwierdziłem, że no wypada nagrać. Nie wiem, czy te beczki da się rozwalać, czy się nie da ich rozwalać? Nie. Dobra, czyli to pic taki po prostu na wodę. To też nie da się tego otworzyć? Nie. Dobra. Czyli to po prostu wystrój. Aha, on ma po prostu, on ma autoplay, a, a jest skill, który po prostu ja po prostu sobie mogę zadecydować, czy użyć, czy nie użyć. Gra się nazywa Dungeon Valley bodajże. O ile tak to się mówi po angielsku, chyba nie. <laughs> W każdym razie, no, nagram gameplay, więc a co tam? Wrzucę go na YouTube'a, potem wrzucę na Facebooka informację o tym. Może ktoś się skusi i zacznie mnie obserwować. A nie oszukujmy się, o to chodzi, żeby, żeby tych odbiorców było więcej. Graficznie gra jest całkiem, całkiem jak na mobilka, no wiadomo. Pewnie Unity. Yy, Ja średnio lubię gierki, które się gra pionie, w pionie. To jest fakt. Ja wolę gierki, które się gra w poziomie. Zdecydowanie lepiej mi się je po prostu obsługuje. Wydaje mi się, że gry w pionie w większości, które ja spotkałem, to są po prostu pay to win nastawione na, na mikropłatności. I w tym wypadku może być bardzo podobnie. Tu nie mówię, że nie. Widziałem jakiś gameplay. Yy, widziałem gameplay z dalszych momentów w tej grze i potem są jeszcze inne skille dostępne. Uuu, to jakieś bosiwo. Że nie jest tak, że tylko te dwa, tylko ta tarcza i tylko, i tylko ten skill. <clears throat> Nie wiem, jak go nawet nazwać, no po prostu uderzenie mieczem. Ale to zobaczymy. Clear dungeon. Got it. Nie przeczytałem. <laughs> Ale dobra, jest tu jakaś skrzynka z nagrodami. Łykam. Exit, level up. No i doszedł new skill, smite.
Dobra. Mam coś w bagu. Aha. Na takiej zasadzie. A to gówno co z tym? To to jest scrap. A, okej. Empower sześć. Okej, to całkiem nieźle. Aha, potem będzie można wybierać po prostu skillki. No dobra. To co? Mapa? Wow, no wygląda w sumie całkiem, całkiem fajnie wygląda, no. Nie wiem, co tu teraz mam wybrać, jak nie mogę wybrać. Find the treasure. Aha, to nie mam tej usługi. Dobra, start. Defeat the boss within this time to complete the time objective. Dobra, czyli mam dwie, trzy minutki. Aha, to czyli to jest buff po prostu.
Veuillez rembobiner la cassette.
No, w słabym miejscu jest ten czas, powiem szczerze. Powinien być w jakimś takim miejscu, gdzie nie przeszkadza. Tutaj nie mogę nic kliknąć przez to. No niezła kosa jest, powiem wam szczerze, że pierwsza ta... A, on sam w ogóle nakierowuje. <laughs> Czyli co? Czyli decyduje tylko o skillku i jak się nie bijemy. No dobra, niech tak będzie. Mam fiolki po lewej stronie na dole, że w razie czego nie zawaham się ich użyć. Ale energia sama mi doszła. Nie wiem, czy jak się zatrzymam, to dochodzi, czy co. No jak się pojawiają mopki, to on z automatu do nich biegnie. Dobra. Pieniądz jakiś wypadł. Dobra, jest ok. Dobra, musimy pilnować tego czasu, bo żebym nie przesadził z truskulem tak zwanym. Wow, dobra, idziemy tu. Została minuta dziewięć.
Też pieniądz wpadł jakiś. No i jest bosiwo. Czyli trzeba runować ostro, bo widzę, że nie dobiegł, nie doszedłbym tutaj, gdybym sobie tak po prostu tam chodził, zwiedzał i tak dalej. Zostało dwadzieścia osiem sekund. Dobra. No i dobra, są jakieś itemy. trzynaście złota. trzysta siedemdziesiąt osiem skilla. Got it. Got it. Taki trochę kliker. Dobra, mogę empowerować. Wpadły jakieś itemy, ale od razu chyba się założyły. Także okej. A nie, jednak nie. A, on pokazuje miejsca, w których są itemy na wymianę. Spoko. Tu jest dziewięć. No dobra, to tutaj sobie empowerujemy. Czy na razie olewka? No dobra, no jeszcze na razie olewka, w następnym, o ile wyżyję, to w następnym po prostu. Dobra, trzy minuty znowu. Że lecim na Szczecin. No mogłaby już być mapa w takim razie, skoro jest to taka opcja czasowa, bo mogę pójść nie tam, gdzie trzeba i, i będzie wtopa. No na razie mnie tak jakoś bardzo mocno nie leją te moby, także chyba wytrwam bez używania fiolek.
More dollars and yen come again. More English pounds, me a gent. More euros cross the border.
Dobra.
No no friends, no no friends. Uh. More dollars and yen come again. More English pounds, me a gent.
<laughs>
Cross the border. No no friends, no no friends. Uh.
Może niektórzy lubią takie gry, ja to tak nie przepadam za takimi grami. No chciałem wam ją pokazać, bo widzę, że grafika jest taka, powiedzmy, że ujdzie.
English pounds, me a gent.
E, giera też na tych gameplayach, które ja oglądałem, e, wyglądała sensownie.
Yen come again. Pounds, me a gent. More euros cross the border. No no friends, no no friends. Uh. More dollars and yen come again. More English pounds, me a gent.
My euros cross the border. No no friends, no no friends.
Dobra, to wszystko wpada do baga bez problemu samo. Nawet nie trzeba tego pilnować. Zostało mi pół energii. To tylko jedyną rzeczą, którą trzeba pilnować, to właśnie H P. Dobra, te to już padają jak muchy. Ho, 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 ho. Dobra. Run i tyle. No jest ten boss. Zas... No, wiecie o co chodzi. Słaby. Ciśniemy go. Na razie jest to proste strasznie wszystko. I być może nie będzie trudniejsze. Dungeon cleared. O, wiedziałem, żeby nie upgrade'ować. Bo się pojawił lepszy. Rage. Increase your attack speed, move speed and critical hit chance. Dobra, no to to jest fajny skill. Lubię takie. Dobra, zobaczmy to w takim razie. Zakładamy lepszą broń. Tą sobie skrapujemy. I tu mam jeszcze nowe spodenki, a to na scrap. Aha, takie buty. No nie będę tego na razie marnował w takim razie. Nowy skill, Rage. A to co daje? Trzy razy weapon damage to the target enemy. To ja chyba wolę mm, to. Aha. Niby teoretycznie to bym chyba chciał, ale... Dobra, to lecimy. Ewidentnie krytyki, krytyki wchodzą. No ładnie teraz czeszę.
Sporo tych krytów wchodzi, także to jest dobry skill. Można by go upgrade'ować ewentualnie, czyli to na pewno sobie zostawię. Ta tarcza, no to tak sobie, bo, bo w sumie to średnio mi H P zabierają te moby. Ale zobaczymy później, być może będzie przydatna. Jeszcze jeden mobek się został. Dobra. Zostało mi sporo czasu. Dobra, jest boss. No na niego krytyki nie wchodzą, ewidentnie. Czyli na bossa ten skill się średnio nadaje. Za to defense jest ok. Ani jednego kryta nie przyjął. O, jest, pierwszy wlazł. Drugi. Dobra, po bossie. No takie powtarzalne te planszety, może trochę się faktycznie różnią, ale tak to wszystko jest takie samo. Nowy it. Jeszcze coś? Nie. Energy Potion. Dobra, no ciśniemy dalej. No taka no giera chyba do, bardziej do autobusu niż na codzienne granie. Ale różnie, tak jak mówię, różnie to bywa. Niektórzy ludzie lubią grać w tego typu gierki. Pionowo, które są, które są e, auto. Nie wymagają za bardzo e, jakiegoś tam wnikania, tak to nazwę. No z siekierą nieźle wyglądam. <laughs> O, i ładny krytek na praktycznie wszystkie moby w las. No na mobach to jest ok. Na bossach nie działa. Dwa razy w las, a uderzałem bossa poprzedniego powiedzmy, że z pięć razy, dziesięć, piętnaście, może nawet dwadzieścia razy i dwa razy tylko wlazło. Nie no, spokojnie, z dwadzieścia razy go uderzałem i... Dobra. Do tego jeszcze. No tak to w sumie sceneria się nie zmienia. Moby też nie bardzo, bo cały czas są te same. Być może za, nie wiem, za kilka leveli będą inne. Na razie są cały czas te same. To taka średniawa trochę. Uuu. No niby ten mag, bo chyba na początku nie było takich magów. Dobra, jest boss. Dobra, jest raz, dwa. No teraz to od razu na starcie wlazło trzy, cztery. No nawet miss dwa razy. No nie wiem, czy tu nie będzie problemu, żebym nie musiał czasem fiolki nacisnąć. I mógłbym uciekać od tego jego skilla na bok gdzieś, o ile to coś daje. No ale udało się. To jest sprawdzenie, gdzie ten. Dobra. Chain Lightning. Na cztery targety. No to co możemy ustawić sobie. Not now, man. Dobra, mam tutaj tarczę do zmiany. To możemy sobie skrapować. Ach, trzydzieści trzy potrzebuję, ja mam dwadzieścia dziewięć. No, liczę na razie, że coś jeszcze wpadnie. Dobra, mam ustawiony ten chain. Mam, dobra. On jakoś tak trochę dłużej się na niego czeka. Ale dobra, niech będzie. Ciśniemy, czy mapę najpierw? Sko- Może wykorzystam ten Find Treasure. A, nie da się.
Dziwne. Bo znalazłem taką lunetę jedną. Dobra. Zostało mało czasu, dlatego ciśniemy dalej. Wykorzystam zaraz ten... O, niezły ten skillek jest. <laughs> Dobre, dobre. Ła, bla, bla. Bla, bla, bla. <laughs> Dobre. No, chyba już są delikatnie mocniejsze, ale pewien nie jestem. No, lighting całkiem niezły. To trzeba przyznać, że jest... Fajnie wygląda, dobry efekt daje, że jest to sensowny skill. Ma moc. Dobra. Sporo tych mobów, to też jest chyba różnica po prostu między planszetą a planszetą, że mobów jest deko więcej, bo tak to nie zauważyłem różnic między planszami. Jakiś tam w układzie może troszeczkę, ale może trzeba będzie skorzystać nawet z fiolki zaraz. Bo znów mam pół energii. A, ona się od-, odnawia, spoko. <laughs> No nawet mniej niż pół energii mam na bossa. No i tutaj ten mój skill jest bezużyteczny, czyli na bossa by wypadało mieć tego swipe. No bo ten lightning działa po prostu obszarowo na kilka mobów. I w tym jest jego siła. No udało się znowu bez fiolki. Pełna oszczędność. Nowa tarcza, nowa broń. Hajsiwu też wpadło.
O, tier up. Difficult increased, plus jeden elite. No dobra, to spróbujmy na tym plus jeden elite jeszcze. Tylko żeby nie było. Dobra, o. Nieźle skrapa dostałem za to. Jeszcze tarcza. To co, spróbujemy raz nacisnąć Empower. Aha. <laughs> Na takiej zasadzie to działa, dobra. No dobra, to zobaczmy z tymi elitami, co się dzieje. Czy już jest już bęcki, czy jeszcze nie bęcki? Czy będę musiał po prostu użyć fiolki i tyle? No tu ewidentnie może być problem z H P. Trzeba będzie czekać po prostu, aż się naładuje. I dopiero idę na następną miejscówkę. Plus trzydzieści speeda się przydaje. No chyba jest ten, ten elit. No bo jakiś taki większy ten mobek. Ale na razie był jeden. Nie wiem, czy plus jeden to znaczyło, że będzie tylko jeden, czy... <laughs> No tu też wygląda, że jest elit ten zielony. O ten. E nie. Po jednym punchu by padał. Dobra, mam jeszcze sporo czasu, także poczekam sobie na H P. Dobra. Jednak trzeba będzie użyć fioli. No fajnie, może by już tam zaczął coś nawet człowiek się zastanawiać i powoli zabierać te moby, a nie wbijać się na aferę. Dobra, jest boss. Faktycznie można unikać tego.
<laughs> Ale nie, nie da się tego unikać, nie ma to najmniejszego sensu. Dobra, tarcza, przyjmujemy na klatę, wymieniamy się punch za punch. Ewentualnie użyję fioli, ale myślę, że nie będzie tak. A jednak. Dobra. No tak to wygląda. Może kogoś zachęciłem, może nie. Yy, no ja chciałem to nagrać, bo mi to wyglądało na warte nagrania. Myślę, że, że to wy musicie zdecydować, czy chcecie w to zagrać, czy nie chcecie. Wejdźcie na moje inne filmy, dajcie łapę, dajcie suba. Jak nie, to nie. Trzymajcie się. Nara!